Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Trzeci vlogmas, Paulina wstaje z łóżka. Przed nami bardzo intensywny czas, ale najpierw, zanim ten intensywny czas, to zakładam świąteczne skarpetki, ponieważ będą mi one pasowały do czerwonego dresu, który mam. To są skarpetki z wczorajszego kalendarza adwentowego. A Paulina, kochani, Paulina chyba wygrała dzisiaj, bo ona całą noc spała w skarpetkach. Proszę, oto dowód. Także możecie pisać, czy, czy dzisiejszy pojedynek wygrała. Ja myślę, że tak. A ja zakładam swoje i mykamy na śniadanko. Kochani, i mamy problem, ponieważ nie umiemy wyłączyć tych lampek przy firanie. Żaden kontakt, żaden pstryczek, elektryczek nie służy do tego, <laughs> aby te żarówki zgasić. Świeciły nam całą noc. Próbowałam każdego z kontaktów. Próbowałam do tego celu użyć każdego kontaktu, który widziałam. Każdy pstryczek był sprawdzony, co zapala, co gasi. I okazało się, że żaden nie jest do tej lampy. Więc muszę się moich koleżanek zapytać, którym kontaktem mam wyłączyć te lampy, żeby już się dalej nie świeciły. Och, skomplikowana sprawa. Telewizor nie działa, to znaczy działa tylko ta strona startowa. Nie mamy programów, nie umiemy zgasić światła, ja wam powiem. <laughs> A teraz, kochani, masaż.
Idziemy na chyba najlepszą część tego weekendu. Ja po prostu tak marzyłam o masażu.
Ja też.
Ja się czasem zgaduję z moją kumpelą i sobie tak razem chodzimy na masaże. Ale ostatnio właśnie miałyśmy taką sporą przerwę i po prostu tak mi tego brakuje. Miałam ostatnio taki intensywny czas, że po prostu cieszę się, że pójdę na chwilę i ktoś się po prostu mną zajmie, zadba o mnie i, i poczuję się, mam nadzieję, jak nowonarodzona. Szkoda tylko, że ta chwila trwa tak krótko. Musiałabym chodzić systematycznie, tylko to jest takie drogie.
No, ja, kochani, czuję takie spięcie, napięcie w ciele, że faktycznie ten masaż to będzie dla mnie zbawienie.
Zbawienie. Wiedziałam, że to powiesz.
Znamy się już po prostu jak łyse konie.
Tak, tak, tak to jest.
Możemy kończyć swoje zdania.
Bardzo ładnie, tutaj ankieta wypełniona, a ty idź połóż tam i cię nagram, jak sobie tak leżysz i sobie wypoczywasz. Jak na wakacjach w Turcji albo Egipcie.
A to wszystko w Polsce.
Królowa. Tak. A tutaj już są świąteczne dekoracje. Ej, musimy chyba od nich pożyczyć czapkę Mikołaja do otwierania kalendarzy. Trzeba się ich zapytać, czy nam dadzą. <laughs> Zostało mi powiedziane, że masaż będzie przebiegał w intencji, którą sobie wymyślę, i mam na poczet tego odpalić sobie świeczkę i pomyśleć życzenie. Tak, tak to można ująć. Więc kochani, myślę bardzo intensywnie o tym, czego pragnę. Odpalam świeczkę i mam nadzieję, że wszystko, czego pragnę, się spełni. <laughs> Fajny czas. Jestem już po masażu, było cudnie, teraz mam ochotę iść spać poważnie. No ale e, w ogóle przed wyjściem, a idę spotkać się już teraz z mamą. Gaszę światło. No i e, my już po, mama też, <laughs> bo ja już nagrywałam, że jestem po. E, tak, no więc e, mama też jest po.
A.
O, witamy, witamy!
O! Jak?
Cudownie, zrelaksowana, cudownie.
Zrelaksowana!
O!
I co tutaj mają? Pierrene stanowisko swoje widzę. I są tutaj już kosmetyki nowe.
Tylko ja się zachwycam tą strefą.
No pięknie.
No i teraz, kochani, to bym się położyła na to łóżko i bym się zrelaksowała, bo ten masaż po prostu mnie rozleniwił, ale nie, kochani, ja nie wiem jak ty, ale ja idę z moimi koleżankami ee, nad morze, ponieważ one będą morsować.
No ja też. Tak to łóżko wzywa.
Ja nie, ja się nie zdecyduję, nie jestem aż tak odważna, tak szalona. O, mam odciśnięte.
No widać, że się mocno zrelaksowałaś.
<laughs> E, one będą morsować, a ja je będę nagrywać i wam to wszystko pokażę, jeżeli tylko się zgodzą na to, bo nie wiem, czy się wszystkie zgodzą, ale myślę, że tak, bo to fajne babeczki są, więc myślę, że nie będą, no, więc nie będą miały problemu e, z tym, aby swoje morsowanie pokazać.
No wszystkie są internetowe, wszystkie są internetowe.
Także ja wskakuję w ciepłe ciuszki, bo nad morzem będzie zimno i pierwszy raz zobaczę morze zimą. A ty w sumie idziesz, czy nie idziesz?
Ja się zapytam Vanessy i Seleny, co robią.
Aha, dobra. No i kochani, wyczekiwana przeze mnie chwila, to jest ten moment. Morze w grudniu. Mimo tego, że ten klimat nadmorski uwielbiam, to jeszcze o tej porze roku tutaj nie byliśmy. Wow! <laughs> Troszkę inaczej jak latem, ale dalej pięknie.
Przyszliśmy tutaj nad morze, aby morsować, ale kochani, ja się na tę przyjemność nie zdecyduję. Powiedziałam dziewczynom, że jeżeli przyjdzie mi kiedyś morsować, to zrobię to ze swoim mężem, ponieważ on morsuje, ja nie. No jeżeli miałabym to zrobić, no to chyba tylko z nim, prawda? Mógłby się obrazić, gdybym e, śmiały się dziewczyny dziewictwo e, w morsowaniu straciła z kimś innym. Towarzystwo się rozgrzewa, wszyscy wiedzą, o co chodzi, wszyscy już morsują oprócz Sylwii, głównej bohaterki tego weekendu. Ona będzie miała swój pierwszy raz tutaj, nad morzem, w takich pięknych warunkach. Nic tylko zazdrościć. No i biegną te odważne dziewczyny, wskakują do wody. Aha, zapomniałam, mamy jednego pana. Mąż od Justynki nie mógł zrezygnować z tej przyjemności. Skoro jego piękna żonka wchodzi do wody, to on też. Jest! Sylwia! Sylwia! Jezu, najodważniejsza i w nogi! <laughs> Brawo dla tej pani! Brawo!
Jezu! Pierwszy raz!
Nie będę morsować, ale skoro jestem już nad morzem, to muszę tej wody dotknąć, nie? Chociaż łapką.
Mamy to!
Sesje zdjęciowe, proszę bardzo, dzieje się, dzieje się.
Mamy to!
Zadowolone panie, ale wam zazdroszczę. Może kiedyś też będę morsem. No nic, musimy zapytać Sylwii, jakie pierwsze wrażenia.
Wiesz co, jestem z siebie dumna w ogóle, że dałam radę.
No?
Czuję igiełki na całym ciele. E, jak weszłam, nie mogłam złapać tchu, więc się trochę wystraszyłam, ale jest okej. I myślę, że będę to kontynuować.
Jest okej. Okej.
Trzy lata chciałam i zrobiłam to.
Brawo!
Się wybrać na wyjazd i proszę. No właśnie. Czad. Czad, czad, czad.
Kochani, chciałam wrócić z dwoma tematami, ponieważ wczoraj chciałam wam, nie, właściwie nawet przedwczoraj, przy montowaniu pierwszego vlogmasa poczułam takie wzruszenie, ponieważ zawsze w naszych vlogmasach od iluś tam lat używam jednej muzyki. To znaczy kilku piosenek i one w naszych vlogmasach pojawiają się na przemian. I oczywiście z racji tego, że to są, że to są piosenki świąteczne, no to pojawiają się tylko w naszych vlogmasach. I właśnie jak montowałam ten pierwszy vlogmasowy odcinek i włączyłam sobie tą piosenkę świąteczną, która najczęściej chyba u nas we vlogmasach jest, to poczułam właśnie takie wzruszenie, że to już znowu ten moment.
Że to już znowu ten czas, że to już znowu Boże Narodzenie. I tak po prostu zrobiło mi się ciepło na serduszku i chciałam wam w, w, w trakcie montowania tego odcinka y, po prostu nagrać taką scenę, ale właściwie o tym zapomniałam. Ale wiedziałam, że muszę wam o tym powiedzieć, więc y, chciałam o tym pamiętać wczoraj przy, nagry- przy nagrywaniu Vlogmasa numer dwa, ale też zapomniałam. Ale pamiętałam, że muszę wam o tym powiedzieć, więc nagrywam to teraz. Jestem ciekawa, czy wy też właśnie tak macie, że jak słyszycie te piosenki, które u nas we Vlogmasach co roku są jako linia melodyczna naszych filmów, no to jestem ciekawa, czy wy też właśnie słuchając tej muzyki też właśnie macie taki dreszczyk na ciele. I chciałam wam jeszcze powiedzieć, że przy masażu dowiedziałam się, że ten masaż, jak on się nazywał?
Lomi, lomi.
Jak?
Lomi, lomi.
Lomi Lomi to jest masaż tradycyjny i w ten sposób byli masowani władcy w momencie, kiedy musieli podjąć jakąś ważną decyzję.
O kurde, to tego nie wiedziałam.
No widzisz? Bo osoba, która mnie masowała, właśnie zrobiła mi taki wykład na początku właśnie. I władcy,
To ja tylko się dowiedziałam, że mam intencję sobie pomyśleć.
intencja też była. I władcy mogli być masowani kilka godzin. Mogło to być godzinę, dwie, trzy, pięć, a nawet i dziesięć. W zależności od tego, jak trudna była to decyzja. Nie rozbieraj się teraz, bo ci widać.
Wiem, wiem.
<laughs> Jak trudna była to decyzja i jak wiele czasu dany władca potrzebował na jej podjęcie. Więc no, to taki masaż tradycyjny dla władców, więc się poczułam tak wyjątkowo.
Kurde, jakbym się tego dowiedziała.
Aha, i jeszcze cała wioska, i jeszcze cała wioska się zbierała przy tym miejscu, gdzie ten władca był masowany.
O kurde.
Wszyscy mu po prostu kibicowali, <laughs> aby podjął dobrą decyzję. Także no, no, nie ma to tamto.
Kochani, ubieram się i robię w momencie coś takiego. O my śnieg! Mama śnieg! Wychodź z kibla, śnieg! Śnieg!
Oj, dziewczyny będą niepocieszone.
Śnieg!
Ponieważ dziewczyny, które morsowały, żałowały bardzo, że właśnie w trakcie tego morsowania śnieg nie pada, bo wtedy wrażenie jest dużo, dużo lepsze.
Nie jedziemy dopiero jutro i pójdziemy na plażę w śniegu, ale pojedziemy jutro ten, nie rano, tylko później.
Nie, nie,
Nie? Ja chciałam śnieg na plaży zobaczyć.
nie.
Mm.
Nie, kochani, to jest za długa droga, żeby to były Katowice, to pal licho, ale nie ma, to jest jedyny pociąg, który jest bezpośredni.
Mm. To ja idę zamiast do Groty Solnej nad morze. Daleko to jest?
No, myśmy autem jechali.
A ile jechałeś to tam?
No, nie wiem, nie wiem ile. Z pięć minut? Ale nie wiem, ale nie wiem, jak to jest daleko, wiesz, ja nie wiem, którędy iść, jak to iść.
Hmm?
Nie wiem, czy oni nas wywieźli na jakąś plażę, wiesz, na jakieś wejście takie.
Tak, na ostatnie wejście.
Nie, nie wiem, jak to jest.
Dobra, ja sobie jakoś poradzę. Ja chcę zobaczyć śnieg na plaży.
No dobra, mamy między lunchem a Grotą Solną mamy dwie i pół godziny, także wiesz, mamy czas na to, żeby, żeby ten, żeby, żeby coś porobić, więc...
Hmm. Coś tam porobić. Śnieg! Kochani, dobra, teraz trzeba nagrać mój outfit, bo wcześniej była pani w windzie. A to tak na tle windy, bo to jest tak złoto, to będę to pasowała. Dobra.
Ekskluzywnie od razu. Na złotym tle od razu się robi ekskluzywnie.
Ekskluz, tu jest jakby luksusowo. Dobra, kochani, e, e, mam sweterek.
Tam są wolne drzwi.
O, dobra. E, mam sweterek, on jest chyba z wełną merynosa, nie? Bo to jest sweterek z more moi.
Tak.
E, torebeczki z zaraz ostatniego e, haula zakupowego z Factory Outlet. E, paseczek Gucci, e, spodenki Pull and Bear, e, skarpety świąteczne, kolejne dzisiaj. <laughs> Takie, żeby mi pasowały do sweterka i torebki. I białe buciki.
Kochana, a ty będziesz miała na jutro skarpety świąteczne?
Tak. A ty nie?
No, bo dzisiaj y, dwie pary użyłaś.
No tak, ale będę miała i tak.
No dobra, ale tak jest dzisiaj?
Nie, tak jest jutro. Także y, outfit adekwatny do miejsca.
Hmm.
O, winda.
A ja cała na czerwono i skarpetki też, buty nie.
I mama poszła na obiad i ukradła herbatę. Nie herbatę, cytrynę, cytrynę do herbaty.
Cytrynę. Kochani, miałyśmy iść do Groty Solnej. Taki był kolejny punkt programu, ale
Mamuśka przysnęła, a ja jej nie obudziłam.
tak, prosiłam ją, obudź mnie za pół godziny. Ale nie, ona dała mi pospać, więc do groty nie poszłyśmy, już było za późno. Więc idziemy na świąteczny.
Ustkowy jarmark. Tak, dokładnie.
Zobaczymy, jak to jest w Ustce.
No jak już jeździmy e, po różnych miastach w grudniu, a jeździłyśmy z różnych przyczyn w różnych latach, to zawsze odwiedzałyśmy jarmarki, więc w Ustce mm, nie może być inaczej po prostu i nie możemy odpuścić, trzeba iść na jarmark.
Jeżeli taki był. Chodźcie z nami.
Mamy otulacze z paczki P R-owej, którą dostałyśmy wczoraj. Bardzo przyjemne.
Tak, Milusie takie.
No, fajniutkie.
Nie widać cię, bo nie złapałam ostrości.
Jakie lodowisko!
No. No i musi być świąteczny element, więc mamy tutaj zewnętrzne dekoracje hotelu. Proszę bardzo, świąteczny klimat. Paulina udaje pingwina.
Rozjeżdżam się i zaraz wygwizdnę.
Wygwizdniesz?
A jak się mówi? Aha.
Gwizdniesz! Proszę bardzo, mamy tutaj e, świecidełka kuliste, czyli bombki.
Tak, proszę bardzo. Moja dorosła córka.
Co z tego, że dorosła? To znaczy, że mam się nie bawić, nie wygłupiać, zatracić radość życia? Ty tak robisz, widzisz? O, proszę, jak zachęcam ludzi do życia. Pełną, pełnią życia.
To chodź tu teraz, staj na chwilę i będziemy miały miniaturkę.
Mówisz, to tak jest dobrze do miniaturki?
Tak, bo nie mamy żadnej miniaturki. Nie, no kochani, pięknie jest.
Święta, święta, święta!
Chciałam powiedzieć i po święta.
<laughs> Jeszcze nie. Ale ty, tak, ale ty gadasz i nagrywasz choinkę, to nudna scena jest. No, nagraj! <laughs> No. Dobra, ale teraz nie mówimy.
Ale choinka jest ciekawa w tym okresie.
O, a w tej Biedronce, w tej Biedronce na pewno byliśmy za trzy razy, jak byliśmy w Ustce.
Aha.
Znam tą Biedronkę, stąd tutaj czekałam. I to był pierwszy fakt, który skojarzyłam, że byliśmy w Ustce, tą Biedronkę. Przejdźmy na drugą stronę, to są pasy.
Tak jest. Przechodzimy.
O, a tutaj jest jakiś mural Pierryny, patrz.
Znowu ktoś robi zdjęcie, chyba musimy tam się wcisnąć.
Patrz, na dzisiejszy makijaż. Makijaż, bo tu ładne oświetlenie. Chciałam im pokazać.
O, jak pięknie. Uuu.
To jest miniaturka.
To jest miniaturka.
I teraz idziemy e, zobaczyć, jakie budki są na jarmarku. Co tam ciekawego można kupić. W ogóle, ty mądra, idziesz na jarmark, masz kartę?
Nie mam.
Hmm.
A ty masz.
No skąd wiesz, że mam?
No bo nie wiem. <laughs> Ja, kochani, zostawiłam kartę.
No mam, mam.
Mówiłam wam w pierwszym vlogmasie, że zostawiłam kartę i dalej jej nie mam.
<laughs> Jakoś się nie przetransportowała sama z siebie. Jarmark!
Ja, święto, święto!
It's that time of the year you've been told something magic that never gets old. When the stars are more clear and the air is cold, and you see it all over the place. Town in glitter puts a smile on your face. So light up a candle and let it be days of grace. So happy Christmas, it's time again. Let there be wonders and smiles For every friend. I'm just a sinner, it seems to be to the end.
Obeszłyśmy już cały jarmark. Mama sobie kupiła grzane winko. Ja nie, bo nie lubię, <laughs> piję tylko słodziutkie alkohole. No i teraz idziemy do Biedronki, żeby kupić jakieś napoje oraz przekąski na jutrzejszą podróż, bo będziemy wracały z Ustki bez żadnych przesiadek. Więc musimy się zaopatrzyć w prowiant. A w sklepach kolejne świąteczne akcenty. Ui. Do ciebie, bo będziemy teraz otwierać kalendarze adwentowe.
Tak jest. Mamy tylko trzy. Dwa z Body Shop i jeden Bourjois, ponieważ, tak jak mówiłam wczoraj, chwyciłam w rękę tylko dwie y, torebeczki z naszymi prezentami, a reszta to były wielkie kalendarze, których nie mogłyśmy wziąć ze sobą.
Ja nie otwierałam jeszcze Bourjois ani razu, więc otwieram teraz. I mamy tutaj niebieską kredkę na linię wodną, e, wodoodporną.
Subcio. O, a trójeczka była taka otwarta.
O, nie zaglądałam.
Zaglądałaś.
Nie.
Zaglądałaś.
Nie. O, to jest
Peeling.
żelowy.
Tak jest.
Ale czy to jest do rąk? Hmm. Mnie interesuje do czego? To jest peeling i nie widzę. O, do twarzy. O, z taką pompeczką?
Taki duży i taka pompka. O!
O.
Zazwyczaj jednak te peelingi są mniejsze, nie? Dobra, otwórz też, bo jedną ręką nie umiem sobie poradzić.
Przecież mogłam cię nagrać.
No właśnie. No to nagrywaj mnie i ja już tutaj patrzę, co mam. Ram tam tam, żel pod prysznic truskawkowy.
No i super.
Truskaweczka jak ta lala. A resztę y, kalendarzy, resztę okienek otworzymy jutro, gdy będziemy już w domu. Także jutrzejszy odcinek to będzie dużo otwierania.
Dużo kalendarzy.
Dużo prezentów.
Gotowe jesteśmy.
A, myślałam, że nie zobaczyłam.
Tak. Nagrywasz, jesteśmy gotowe, idziemy na kolację. Wystarczyło pokazać nas w lustrze.
No. Ała, bolało.
Karl żyje.
<laughs> Nie żyję.
Znaczy nie żyje.
A ktoś by może wrzucił na zero?
Ale jak zero, jak idziemy na pierwszy, na falę?
Na pierwszy. Czyli jesteśmy na pierwszym?
Tak.
Dobrze, Jezus. Dobrze, że ja tu jestem z nią, bo mm, nie widzę tego dobrze.
Czego?
Te, tego, żeby trafić w dane miejsce. <laughs>
Do drzwi.
Jest już grubo po północy, Paulina już wykąpana, ja w szlafroku, ale jeszcze prysznic na mnie czeka. E, jutro, kochani, raniutko jedziemy już do domku. Spędziłyśmy przecudowny weekend w miłym kobiecym towarzystwie.
Dokładnie.
E, było super.
Inspirująco bardzo. E, podowiadywałyśmy się, jak tam inne dziewczyny działają. E, może coś dobrego też e, do nas to wniesie.
Tak, oczywiście.
Nie ma to jak jednak spotykać się z ludźmi ze swojej branży. <laughs>
Tak, mogą zainspirować, może się coś w głowie urodzić.
Podpowiedzieć coś, tak.
Zawsze tego typu spotkania są wartościowe.
Dokładnie. Ja jeszcze muszę sobie wykonać pielęgnację i mogę iść spać.
Tak, a jutro kolejna para skarpetek, kolejne okienka, kolejne prezenty, kolejne bombki i światełka.
Znowu rozdanie na Instagramie, wbijajcie o matko i córko!
Yy, muszę wymyślić jeszcze jakieś pytania. Pytanie jedno.
A ja postaram się w pociągu pomontować jakieś TikToki zaległe.
<laughs>
Mam dużo materiałów ponagrywanych, a w ogóle TikToków nie wrzucam. Może mi się uda jutro w pociągu właśnie zmontować coś fajnego i wrzucić na TikToksa.
No i jak zwykle y, strasznie dziękujemy Wam za te wszystkie komentarze, które dostajemy, że oglądacie nasze vlogmasy, że je kochacie i że nas kochacie i my Was kochamy i w ogóle jest miło i przyjemnie w te święta.
Dokładnie.
Znaczy nie w te święta, w tym grudniu na razie. No, a teraz już się żegnamy.
Tak, jak zawsze subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko.
O matko, papa kochani.
Bye.